Cześć, jestem. Patrzcie się, co mam. Qbrick System Pro. Byłem dzisiaj w Krakowie. Jest nowa akcja Qbricka. Mają studio, kręcą filmy. Będzie o tym głośno za niedługo pewnie. Mamy pierwsze spojrzenie na Qbrick System Pro. Praktycznie cały, no może nie do końca cały, jeszcze brakuje paru elementów, jest to dość rozbudowany system na start, nie? Dzień dobry, Qbrick System Pro. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Z tym, że tych jest kilka wersji. Spoko. I teraz tak, co to za system, po co to jest, dla kogo to jest i tak dalej. Słuchajcie, jest to mały system z uszczelką, z prostymi y, zaczepami, z prostymi klamrami, bardzo prostymi klamrami. No i jest to taki qbrick qbrick, nie? Popatrzcie się, qbrick z boku wytłoczone, to już nie będzie, że z przodu se to będzie jakieś inne tam, jakiś brand. To jest qbrick, nie? Chyba że to mają jako wkładkę w formie i se wymienią. Mogą tak mieć. To jest fajne. Podoba mi się to. Takie przetłoczenie qbrick to jest pierwsza skrzynka, na której takie coś jest i to jest bardzo ładne. Poza tym te boczki są świetne, nie? Dzisiaj nie będziemy tego tak szczegółowo omawiać, bo tutaj prezentację pełną wam zrobię oczywiście kiedyś. Jak przyjadą finalne, ten jest taki, wiecie, wychachmęcony. Nie jest jeszcze taka wersja ostateczna, ale już mamy pogląd na to, bo już wszyscy mają pypcie, ja też zresztą. Widzimy, jak to wygląda, jak to będzie wyglądało. Słuchajcie, organizer. Pierwsza rzecz, bo toolcase macie omówiony, nie wracam do tematu. Toolcase, spadaj. E, Pro pięćset K pasuje do wszystkiego. No nie? Zapniecie. Zapniecie organizer, no problem, działa. Daje radę. I do tych wszystkich też się łączy. Którąkolwiek Pro pięćset byś nie miał, szerokością pasuje, łączy się z tym wszystkim. Odkładamy. Nowość, słuchajcie, nowość. Pierwszy raz na kanale, myślę, że pierwszy raz w ogóle na filmie w necie mamy qbrick System Pro. Organizerek, słuchajcie, niewielki, wewnątrz prostokącik ładny. Jak się usunie kuwetki, to sobie jest prostokątne idealnie, więc można szybko pianeczkę wrzucić i coś tam w tej pianeczce, jeżeli ktoś lubi i chce. Są bardzo fajne rzeczy, bo tak, mamy kuwetki standard, to co było w M I L, ale mamy też kuwetki długie. Patrzajta, jaki bajer. Długie kuwetki. I w środeczku są jeszcze dwa kwadraciki. Też fajna rzecz.
Ciekawa sprawa, można sobie to oczywiście tam pokonfigurować inaczej pod siebie, ale już tutaj troszkę inaczej można zagospodarować te wnętrze niż w takim standardowym organizerku, tam M czy L, nie? Fajna sprawa, fajne, fajne to jest. Podoba mi się fajnie, że jest uszczeleczka naokoło. Wiadomo, że ta uszczeleczka tutaj, no to tak aż nie będzie jak w łanie, bo tam są fest zapięcia dociągające. Tutaj mamy zapięcie, które nam kliknie, ale ochrona przed pyłem, przed wilgocią jak najbardziej. Ta uszczelka jest miękka, fajnie dolega, jest ok. Dobra, lecimy dalej. To jest jeszcze jakiś, yy, jakaś wersja prototypowa w sumie. Podobno coś tu będzie inaczej, ale jeszcze nie wiem. Nie wiem co, będzie finał już taki do, do sprzedaży po produkcji, to na pewno wam pokażę również. Patrzcie się, jaki toolcase jest. Znaczy toolcase, <laughs> toolbox, sorry. Patrzcie się. Fajna skrzynia. I te y, skrzynki Pro mają jedną ciekawą właściwość. One są inne niż te wszystkie teraz do tej pory, co były. Patrzcie się, jak otwiera się pokrywa. Nie? Pyk. A tutaj zostało. Widzicie to? Zostały boczki. Fajne. Fajne, fajne, bardzo fajne. Boczki zostały, słuchajcie. Jest tacka na narzędzia i jest fajna rzecz. Są przegrody. Nie? Przegrody można usuwać i tu pasują, słuchajcie, e, organizerki. Muszę to sprawdzić. Organizerki. Gdzie są organizerki? E, z dwójki. No pasują. Ale jaja. No super. Aha, bo tu mi się nie zamknie, bo jest to. Nie zamkło się. Ale super. No i co byście nie chcieli, to z tym zrobimy. Jeszcze sobie tu goś po przegrodę wrzuci. No i voilà. Zamkły się z organizerami. Fajne, nie? Spoko. Eee, lecimy dalej, bo jeszcze mamy karta. Kart qbrick System Pro. Mały, malutki. Nie, nie chcę wam tego wymiarować. Patrzcie się tylko w koło. To przecież wszystko będzie na filmie. Jest taki półcień, troszkę jest ciemnawo, ja to troszkę rozjaśnię, żebyście to tam mieli takie, ale jeszcze nie tak super. To jest ino taka zajawka. Tylko ino. Z góry qbrick, z boku qbrick, wszędzie qbrick. Super.
Otwieramy. I kart jest w środku goły i wesoły. Bo to będzie tanie. To będzie tańsza sprawa. Super, to są jeszcze niefinalne wersje, słuchajcie. Także finał tego wszystkiego zobaczymy dopiero na prezentacji. Ale już wiecie, co was czeka, co będziecie mieć, nie? Qbrick System Pro. Niewielkie skrzynki, węższe skrzynki, mniejsze skrzynki, lżejsze skrzynki, tańsze skrzynki do wąskich przejść, małych tematów, D I Y, spoko. I z uszczelkami. Jeszcze jedną rzecz wam pokażę fajną. To też by wypadało może tak bardziej szczegółowo omówić, ale jako zajawkę już pokazać trzeba. Ja już to pokazywałem wiele razy, nie? Zwykły technik. Technik, który w zestawie będzie miał adaptery do systemu Pro. Czyli wszystkie pokrywy techniki, jakie do tej pory miałeś, możesz wyposażyć w takie adaptery i przejść sobie płynnie z systemu Qbrick System one na Qbrick System Pro. Nie trzeba mieć karta, można mieć na przykład zestaw trzech skrzyń, ostatnia technik. Zamieniamy sobie szyny na adaptery, no i organizerki Pro na przykład, nie? Czy taki fajny, skrzynka fajna, narzędziowa, mniejsza, Pro, jak najbardziej. Fajna sprawa. I to nie będzie kolidowało, bo po zamknięciu, po zamknięciu one powinny nie wystawać, czyli będzie można łączyć dalej z systemem One, z tymi adapterami. Dobrze. W tym filmie to wszystko, słuchajcie. Czekam na wasze komentarze odnośnie systemu, adaptera, czy się wam to podoba, czy się wam to nie podoba, czy system fajny, czy inicjatywa fajna, tańszy system z uszczelką, taki prostszy, no ale ładny, ciekawy. Wydaje mi się, że fajna propozycja nas czeka już niebawem w sklepach. Życzę wam jak zwykle miłej pracy, trzymajcie się, hej!